To był naprawdę jeden z bardziej doświadczonych himalaistów. Co więcej można powiedzieć, on miał taki jakby przerwę długą w działalności. Rozpoczął bardzo wcześnie właśnie jako partner Jurka czy Wandy Rutkiewicz. Potem zajął się biznesem i miał taki comeback. I ten comeback właśnie owocował kolejnymi ośmiotysięcznikami. Ja myślę, że Artur tak prywatnie chciał sobie jakby zgromadzić szczyty do korony Himalajów, bo no, to jest po prostu cały czas wspaniałe osiągnięcie. A niezależnie od tego himalaizmu zimowego, który reaktywował, no i był twórcą, powiedzmy, no, kolejnych, kolejnych wejść.
No właśnie. Znaczy,
Anna Czerwińska zdobyła 6 ośmiotysięczników i koronę ziemi. Uczestniczyła w wyprawach m.in. z Wandą Rutkiewicz i Krystyną Palmowską. W 2000 roku jako druga Polka stanęła na szczycie Mount Everestu. Została odznaczona Srebrnym Krzyżem Zasługi za popularyzowanie sportu wspinaczkowego i zasługi dla polskiego taternictwa i alpinizmu.
Mówi pani, jeżdżę w góry z miłości do nich.
No chyba tak. Nie jakby dla pieniędzy, bo tam się tylko pieniądze wydaje, a nie zarabia, przynajmniej ja nie umiem.
I to spore pieniądze.
I to spore pieniądze. Natomiast mimo tylu zdarzeń, tylu lat, tylu wypadków, tylu jakichś niemiłych zdarzeń, cały czas jednak ta moja miłość do gór trwa.
A czy można pokochać góry bardziej niż człowieka?
No to jest trochę trudne porównanie, ale ja tak sobie myślę, że nie spotkałam na swojej drodze życia mężczyzny, który by był wspanialszy niż K2.
Dzień dobry, ze mną w studiu Wojciech Lorenz, Polski Instytut Spraw Międzynarodowych. Kłaniam się nisko.
Dobry wieczór, dzień dobry.
Dobry wieczór. Rosja przygotowuje się do nieuchronnej ofensywy, tak chyba to ujął Instytut Studiów nad Wojną w dzisiejszej analizie. No to na jak dużą ofensywę stać teraz Putina? Co on tak naprawdę realnie może teraz zrobić?
Po ogłoszeniu częściowej mobilizacji 300 tysięcy poborowych, a praktycznie pewnie około 250 tysięcy osób się udało zmobilizować. Na pewno Rosja jest w stanie wzmocnić prawie cały front i korzystając z tego, że jeszcze dysponuje też poważnymi siłami, tymi już doświadczonymi, głównymi operacyjnymi wojskami, może je skoncentrować w dowolnym momencie i pokazać, że przechodzi od tej strategicznej defensywy do kontrofensywy, co jest szalenie istotne dla propagandy i dla zdemoralizowania Zachodu, osłabienia determinacji ukraińskiej do obrony.
Cały front? Cały front, czyli to jest bardziej, to są okolice Donbasu, a czy można tu się spodziewać, że skutkiem tej ofensywy będzie pójście w głąb Ukrainy? Czy te plany mogą to zakładać?
Mogą zakładać, tego oczywiście nie wiemy, jaki będzie cel. Będą starali się Rosjanie wykorzystywać maskirowkę, dezinformację po to, żeby oszukać Ukraińców i przebić się jak najdalej na zachód. Można też spodziewać się oczywiście ponownego ataku na Kijów. To jest mniej prawdopodobne, no ale te przygotowania na Białorusi mogą wskazywać także na uderzenie z kierunku białoruskiego. Więc celem znowu takim najambitniejszym może być próba zdobycia stolicy albo bardziej ograniczony cel, który miałby właśnie pokazać, że Rosja jest zdolna do kontrataku, a to miałoby osłabić determinację Ukraińców do obrony i Zachodu do udzielania wsparcia Ukrainie.
Pojawiają się różne daty tej ofensywy.